Siema, ja jestem Wściekły P S. W dzisiejszym odcinku powiem wam na przykład, jeśli nie wiecie ja skąd macie na przykład platynowy nick, po prostu niebieski, to, to wam powiem i zagram gierkę. Okej. Na przykład taki gracz u mnie w klubie Antek ma kupiony, wystarczy mieć kupiony karnet i mieć Gale'a. Jeśli masz y, kupiony za sto sześćdziesiąt dziewięć gemów, masz taki na przykład zwykły jak na przykład gracz K U K Boże, nie potrafię tylko powiedzieć K U B X T M, powiem, że macie tak, a jeśli na przykład jak Admiros ma kupiony cały karnet, to ma taki, to ma taki nick ładny. To zacznijmy gierkę. Teraz zapomniałem powiedzieć, zachęcam do zasubskrybowania kanału i zostawienia łapki w górę. Cześć. Okej, gram już drugi raz teraz i bardzo spodobały mi się te emotki. Kiedy pierwszy raz weszłem na mapę, to pomyślałem, hmm, nie wiem, czy wtedy graliście, jak było solo, solo nagroda, to się zbierało gwiazdki, ale to chyba było na Igrzyskach Mocy, nie, ale nie jestem pewny. No gość mnie goni. Ale też zachęcam do, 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 do dołączenia do klubu nazwa K K Team. YouTube jest zastępca za zaufanie. Jeśli zaprosi pięć osób, dostać od razu stały członek, a jak nie, to na przykład stały członek jest za turnieje, a zastępca za zaufanie. Napiszcie w komentarzu, z czego byście chcieli film i o czym. Nie, ben-, nie będę wam już przeszkadzał. Cześć.